Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, nacisnąć dzwoneczka, zaznaczyć tą opcję, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia o nowych filmach. A jeżeli film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Siemanko, jestem Barto Men, a dzisiaj jesteśmy w nowej grze na moim kanale, a tą grą jest gra Jalopy. Gra jest już stara, no już kilka lat temu ona wyszła, no ale gra samochodowa, czemu by jakiejś tam odmiany na tym kanale nie zrobić? Gra jest ciekawa. Ogólnie chodzi tutaj o to, że mamy tutaj, to jest taki jak, to jest bardzo samochód podobny do Trabanta, no i możliwe, że jest wzorowany na Trabancie. Musimy gdzieś jakoś z jakiejś Brazylii? Nie. Jak to jest? Z Berlina do Turcji, coś takiego. Ja już sobie tutaj trochę pobrałem, bo pograłem, znaczy w sensie. Weźmiemy sobie nową grę, start. No i widzimy się już w gierce. Okej. Wujek Lutfi. Nie wiem, jak to się czyta. Wstawaj. Jest dialog. Wstawaj. Okej. Dobra, wstajemy. Okej, w końcu się obudziłeś. Na pewno gdzieś dojedziemy. No dobra, już spokojnie, bez nerwów. Chodźmy się coś. No dobra, chodźmy. No idę. No dobrze, idę. Dawaj szybciej. No i to jest ogólnie nasz samochód. Teraz musimy sobie go tak jakby złożyć. Mniej więcej, no i wyruszamy. No dobra, gościu, no i słucham cię. To tutaj, to Lajka. No niby to jest Lajka, ale to jest bardzo samochód podobny do Trabanta. Więc ten. No dobra, no już nie musisz mi mówić. No okej, no dobra. Oto gdy uda nam się ją odpalić. No odpalimy na luzie. Dobrze. Okej. Okej, zacznijmy więc. Widzę, tak wiem. Ja już ogólnie <coughs> tą grę oglądałem na YouTubie już jakiś czas temu. A okej, tak się... Okej. Dobra, widzę je. Pyk. Wow. Powoli. Wow. Sensitivity. Sensitivity moje. Mam zbyt duże. Zaraz sobie je ustawimy. Ale na razie wejdźmy tam. Kurczę, dawaj. Gościu, idź. Dobra, są drzwi, jak się podnosi. Tak, okej. Idziemy. Pyk, pyk. Dobra. Go! Elegancko. Dobrze jest, gościu. Zamontuj silnik. Okej, to pewnie gdzieś tak. Zobaczysz czarną dźwignię pociągnięcia. A, okej, dobra.
Czekajcie, nie, bo ja tak nie będę grać, no halo. Wait. Czekaj, tak wiem. A kursor jakiś? Coś w tym stylu? Czekajcie. Ta gra jest trochę chyba zbagowana, albo mi się coś popsuło. Waitujcie, bo ja tutaj muszę tak na czuja lecieć. Opcje, okej. Czułość myszy. Kurde, to muszę dać na najniższe. Akceptuj. Widzicie, że na czuja lecę normalnie. Kontynuuj. O, dobra, jest dobrze. Wow, ale i tak za szybko biegam. No jest dźwignia. O to właśnie chodziło. No dobra, no gościu. Dobra. Okej, no. Spokojnie. Znaczy to jest samouczek, wiecie. Dobra. No nic tu nie ma. Wszystkiego potrzebuję. Wiem, że masz tutaj. Tylko gdzie ty to masz? Co to jest? Aha, okej. Kup przechowy. Części są w garażu. Dobrze. Okej. Dobra, anuluj. Nic tu nie chcę zamawiać. Dobrze. Okej. Niech będzie. No, przepraszam za moje małą ilość FPS-ów, no ale oczywiście niestety. Dobra, a okej. Podstawowy silnik. A jakiś lepszy jest? No dobra, znaczy no tylko podstawowe. Okej, nie no, mi się gra podoba. Ja kiedyś sobie w nią grałem. Raz tylko zagrałem. Wiem, że trzymam. Tak. Pyk. To jest... Naprawdę, to jest za duże, no bo to i tak lata szybko. Dobrze, już włóż. Kurczę, mi ten samouczek już się nie podoba, okej. Pyk. Dalej. Przestań gadać tylko, proszę cię. Ja tu wszystko już dam radę zamontować. Już ty się nie martw. Wszystko tu w bangla. Wiem. Tak, tak wiem. Okej. Trochę za dużo tych dialogów, ale no już nie będę narzekał. Dobra, no wszystko jest good. Next. Nie, nie można skakać, przynajmniej jakoś nie mogę znaleźć opcji. Dobra, gaźnik. Pyk. Gdzie ten gaźnik? Tu. Tak, wiem. Dobra. Już chcę położyć tu. Położyć chcę. Dobrze, dalej. Składamy ten silnik. Trochę schodzi, bo te dialogi są. Za dużo ich jest. Za dużo gada ten ziomek. Dobra. Ten, tak, ja wiem, no. Przecież pisze mi tam wszystko. To jest taka magia, że mi tam wszystko pisze. Dobra, tak, okej. Ja wiem, ja grałem już, spokojnie. Ja już grałem w tą grę. Już na luzie. Okej, dalej.
Podstawowy zbiornik na wodę. Będzie też trzeba płyny uzupełnić. I zaraz wyruszymy. Gdzie ja to mam włożyć? Tu? No ja wiem, gościu, przestań już gadać, proszę cię. Okej. No dobrze. Okej, zbiornik paliwa jest. No, oczywiście samouczek. Nie pominąłem samouczka, bo może ktoś z was tam będzie chciał grać, to wiecie. No i jeżeli wam się spodoba, dajcie znać w komentarzach. Stawcie łapki w górę. Gra jest naprawdę na sporo odcinków, bo tutaj się naprawdę sporo jedzie. Gdzie to? Co to jest? Cewka... Aha. Gdzie to? Tam chyba, bo mi się podświetla. No dobrze. Dobrze. Tutaj? Tak. Dalej. Ile tych części jeszcze? Matko. Znaczy, no rozumiem samochód i te sprawy. Tu mi został... No, nie gadaj. Co tutaj jeszcze jest? Open. Jeszcze nie mogę, okej. Wszystkie stąd. Akumulator. Da się to jakoś biegać? Zaraz. Tu się kłóca, okej. Muszę jakoś sobie... Nie znam się na E, co się robi. To jest... Wiem, dobrze, tak. To ja tam muszę go zamontować. No tak. Pyk. Dawaj. Montaż. Okej. Okej, wszystko zamontowane. Dobra robota. No i co teraz? Zatankować. No wiem. A gdzie masz paliwo? W garażu. Dobrze. To idę. Okej. O, i się otworzyło. O, a okej. Czy mogę wziąć kilka rzeczy naraz? Dobra. To dawaj, bierzemy wszystko. Pyk. I pyk, a ja nie wiedziałem. Teraz tak obładowani idziemy. A jak to wypuścić z ręki? Mogę to jakoś położyć? Czekajcie, chcę tą instrukcję. No dobra, nie wiem, ale okej. Dobrze. Idziemy. Cześć. No tak mam. Nie będziemy tej gry za bardzo też bagować, bo się da, ale no wiesz. Wiecie. No tam wlewać chcę. Wlewamy. A to mam trzymać. Dobra, dobra. Trzymam. Cały. Okej. To idź, odłóż to. Mam odłożyć? Co mam kliknąć? To! LOL! Dobra, scrollem. Okej. To już wiem. Dzięki. No jednak ten samouczek by mi się przydał. Olej do silnika. Tak. Dobrze. Dodaj krople. Krople? Tylko krople? Uboga mieszanka da ci szybszy samochód. Aha, czyli mało mam tego dać. A gdzie ja mam to wsypać? Powinienem... Czekaj, użyj tego na pewno, bo chyba... Halo, waituj.
Gdzie ja to powinienem? Halo, gościu, pomóż mi. Teraz to nie wiem. Gdzie to jest jakiś zbiornik w ogóle? Tu jest na wodę, to wiem. Nie wiem, będę klikać po wszystkim. Nie, to chyba nie. O kurde, sorry. Odłóż to. Odłóż, odłóż. Kurczę, czekaj! Bo tu ja tu zbagowałem trochę, no. Waituj. Dobrze. Gdzie tu mogę to wlać? Waitujcie chwilę. Tu jest... Nie, to tutaj... Tu mogę, tu jest chyba... Nie. Muszę chwilę pomyśleć. O lol. Nie wiedziałem, że mi się to będzie... Aż tak mi się to przyda. Tutaj? Czyżby tam? Tam mogę to włożyć? O, okej, dobra, wlałem. Dobra. Dobra. Pyk, proszę bardzo. I woda to tutaj. Tak. No wlewaj tam całe to. Jak to zrobić, ale jeszcze chyba... O, dobra, zrobiłem. No i pyk. Świetnie. Przejdźmy do opon. Dobra. Zamontujemy koła. No dobra, gdzie ty masz koła? Jak widzisz, bo... No wiem, no to normalne. Podnosik jest w garażu, dobra. No dobra, to bieremy. Pyk, pyk, pyk. Już więcej rzeczy nie wezmę. Dobra, na serio muszę podnosik tu kłaść. Dobra, pyk. Postaw podnosik. Okej. Okej. Schodzi, naprawdę jestem samouczkiem, ale no, damy radę. Dobra, podnosik, no to kręcimy. Już? Dobrze. Zamontuj koła, ale waituj. Cały czas tak mówię, waituj, waituj, ale dobra. Koło, jedno, proszę bardzo. I przykręcamy. Pyk, kręć. Jak mam kręcić? Okej. Okej, zrobię to sam. Dobrze. Pyk. Chodź tu koło. Okej. Pyk. Co? Okej, teraz może złożyć podnośnik i możemy zrobić to samo z drugiej strony. A, dobrze. Okej. Niech ci będzie. To prawy, lewy. Pyk. Podnośnik. Pyk. Z tej strony. Pokaż w ogóle. LOL. Jaką on ma marynarę, widzicie to? Ała, aż oczy bolą normalnie. Dobra. Już mi chyba nie będziesz gadać, co mam robić, bo już wiem, no już się nauczyłem. Dobra, dawaj te dwie opony. Pyk, pyk. Lecimy. Już jedziemy, gościu. Z tym gościem podwozimy go tylko gdzieś. Nie będziemy z nim jeździć cały czas.
To wiecie. Dobra, halo, ja chcę to. O, właśnie. Pyk. I pyk. Dobra, już trochę mam wprawę mniej więcej. Pyk. Dobra. Okej, sprawdźmy, jak chodzi. Będę w samochodzie, pewnie będzie się... No tak, oczywiście, no. Siadaj. Już nie gadaj, okej? Już tu siedź w tym aucie, no, grzecznie. Dawaj to. Ja to biorę. Nie wiem jak ty. Go bagażnik. Open, please. O, i właśnie, kładziemy. Pyk, to się przyda. Bierzemy to oczywiście. Dawaj. I bierzemy też pusty kanister, żeby można go było później wsadzić w niego. Co ja robię? Co ja wlałem tam? Nie. Podnieś to. Tu wlałem wodę chyba. Nieważne. Dobra, pyk, pyk, pyk. Tyle? Czy coś jeszcze tutaj jest? Ciebie ciekawego. Dobra, chyba tyle. Dobra, jedziemy. Tyle to zajęło, ale dobra. Już możemy jechać? Gościu? To ja siadam. Oh yeah. Okej, zanim wyruszymy, musimy cię zapoznać z czym? Instrukcją, matko. Gościu, no chyba sobie żartujesz. Jak stąd wysiąść? Wysiadam stąd. Zamkniemy maskę pierw. Gościu, no. Dobra. Niech ci będzie. Niech ci będzie, ale tu nie będę tego długo czytać. Okej? Okej, dawaj to. Co to jest? W środku znajdziesz informacje. No dobra. Łomatko, no chyba sobie żartujesz, nie? Że ja to będę czytać. Matko, co to jest? No tutaj są informacje mniej więcej, o co tu chodzi. Lista płat, czyszczenie, wymiana opon. Przejrzymy to później, na razie możesz to opuścić. Dziękuję ci, naprawdę jesteś super. Potrzebować mapy. No okej, mapy. To daj mapę. Dawaj mapkę. Ta strona jest ważna, ponieważ pozwala ci wybrać, którą... A, okej, to pamiętam. I teraz tak, 210 kilometrów. Tylko nie ma stacji benzynowej. Ja bym wziął chyba... Kurde, chociaż tu jest deszcz. No dobra, bo zatankowaliśmy, to może nam się uda tędy. Dobra, bierzemy pierwsze. No, bo zatankowaliśmy, to pojedźmy wybraną drogą. Ok. No okej. Wiem. Ale jeszcze są inne były te opcje. Sprawdźmy. A nie, dobra. Możesz... Tak, wiem, że właśnie o to mi chodziło. Dobrze. Jechajmy już, bo to naprawdę schodzi.
Tak, okej. Jak tym się jeździ? Bo ja zapomniałem. O, dzięki gościu. Chyba masz ubezpieczenie, nie? No jak nie, to trudno. Dobra, stacyjka. Pyk! Stacyjkę. Dawaj w stacyjkę, wsadzaj te kluczyki. Halo. O nie. Wyłącz! Czekaj, gościu, muszę się nauczyć. Pomóż mi wyłączyć wycieraczki, please. Okej. No, stacyjka! Halo. Halo. Stacyjko. Tu się klucze wsadza, nie? Kluczyki. A serio? Klucze chcę. O, okej, dobra, wsadziłem. Kręć. Ło! Słyszycie to? Chyba chodzi. Co mam zrobić teraz? O, dobra. Okej. Dobra. Ściągnij ten ręczny. Dobra. Jedziemy. O kurde. Czekajcie, aż podgłoszę trochę, żeby było słychać ten samochód. Tak na 50 damy i tutaj sprawdzimy. Okej. Jest dobrze. Gościu, trzymaj się. Jedymy. W którą stronę mam jechać? Tu. Pyk! A więc zacznijmy naszą podróż. No dobra, jedziemy. Ty w której się stronie? Tutaj tędy chyba. Dobra, jedziemy. Kieruj się na Drezno. Będziemy jeździć autostradami na początek. O, no dobra. Okej. Okej, jedziemy. Pyk. No i dobra. To jedziemy na razie. Tyle. Nie wiem mniej więcej na którym przystanku tego gościa musimy wysadzić. No ale tak jak mówię, jeżeli chcecie więcej odcinków właśnie z tej gry, dajcie znać w komentarzach. Gra jest ciekawa, bo naprawdę tutaj dużo fajnych rzeczy można robić. Możecie sobie tam sprawdzić w necie. Tutaj wam tylko tak pokrótce powiem. Dobra, jest radio. Włączmy radio. Dalej. Okej. Okay. Jeżdżę jak jakiś ten, ale niech sobie leci taka muzyczka, bo jest to trochę nudno. Okej, zjazd. Pyk! O kurde. O kurde, jak zarzuca. Uważaj, dobra, spokojnie. O kurde, auta. Zapomniałem, że w tej grze też są samochody. Jedziemy. Masakra. Tutaj trochę zwolnię. Dobra. Jedziemy elegancko. Tędy chyba. O kurde. Gościu, dobra. No nie mam prawa jazdy, co ja ci poradzę, typie. Jedziemy, bo tak mnie chciałeś, żebym jechał, no to jadę. Dobra, co my tu mamy? Przy okazji sobie sprawdźmy. No tutaj to ten. Aha, jak dobrze, no być w trasie. Dobra. Litości. O co ci chodzi?
No, już gadałeś to. O, no, poza Berlin. Ale dobra, nie wiem, masz problem. O Boże. Kurde, jak ja tym zarzuca tym samochodem, masakra. Dobra, ja chcę trochę się z nim zapoznać, z tym autem, więc nie będę patrzeć na drogę. Albo jednak nie da rady. Co to było? Co to było? Dobra, jedziemy. Naprawdę tym autem bardzo zarzuca, no. To jest aż okropne. Aha, bo tutaj są takie rzeczy. No nie! No gościu. Jesteś nowy, wiem! <laughs> Ja wiem! Kurde, wycieraczki, ja chcę... Kurde, gościu, czekaj, nic już nie gadaj. Wiem! Dawaj mi wycieraczki tu w ogóle, tutaj były. Kurde, nie chcę w nic walnąć. Wycieraczki, pyk. Dawaj, o. Zatrzyjcie to, proszę was. Nie, no ja nie chcę z takim czymś jechać, no. Wycieraczki, ścierajcie to. Potrzebowałbym wody, a nie. Znaczy takiej gąbczastej gąbeczki. Dobra, jedziemy. Ile my jedziemy w ogóle tutaj? 60 na godzinę. O, i właśnie widzicie, są takie paczki na drodze porozrzucane. Więc my sobie stajemy, typie. Są właśnie takie paczki, kurde, jak tym zatrzymać to? Ręczny. Są takie paczki na drodze. I właśnie w nich są różne rzeczy. I my już właśnie, jak to nasz samochód wygląda? O kurde! No to nieźle, na myjnie będzie trzeba jechać. A dobra, to jest nieważne, tam brudne, ale bardzo nim zarzuca tym autem. Okej. Szybko. Dobra, kucaj. Pyk. Dobra, idźmy. Jak to w ogóle się otwiera? Ja już zapomniałem, ja to tam tylko na YouTubie tam raz grałem, ale to tam wiecie. Dobra, pyk, upuść to. Okej. Tutaj. Czym ja to mogę otworzyć? Potrzebowałbym jakichś narzędzi. Czekajcie. Czym ja bym mógł to otworzyć? Podnośnikiem to nie. Co ja bym musiał z tym zrobić? Musiałbym mieć jakiegoś łoma chyba. Czekajcie. No nie, to tutaj podnoszę. Tak. Coś tu jechało. Uff, dobrze, że mijają. Kurde, coś do tej kłódki bym potrzebował. Na razie nic tu nie mam. Więc sobie tą paczkę wezmę i schowam, bo w niej są ciekawe rzeczy. Pyk. Zamykamy. Nic tu nie jedzie? Nie. Dobra, gościu. Jedziemy.
Dobra, wyłącz już te wycieraczki, bo są mi potrzebne. Okej. Ręczny pyk. Jedziemy. Jedziemy dalej. Przygodę. Okej. Bardzo brudne szyby są. Jakoś zraszacze musiałbym znaleźć. Ale będzie ciężko. A ja jeszcze muszę tutaj na drodze się skupić. Offset co? Okej. Porzucony samochód. No, a, no tak, bo tutaj są jakieś porzucone. Nie, już nie będę na to wjeżdżać. Patrzcie, jak tym autem zarzuca. Boże. Kurde, dobra. Ja już mówię to, że skrzynia nam zapłacić za paliwo. No właśnie, bo w tych skrzyniach są takie rzeczy, które można tam w sklepie sprzedawać. Dobra, już cicho bądź. Ja już... O, jest skrzynka.
Radio Berlin International mit dem Programm in deutscher Sprache.
Matko, w tym radiu jacyś Ruski gadają. Nieważne. Ręczny, pyk, ja się muszę z tą grą zapoznać. Ja w tą grę nie grałem tyle. W ogóle... Dobra, jedź sobie, przejedź. Gdzie ta paczka była? Tam, dobra. Idę. No i oni, patrzcie, przenikają przez te paczki, lol. Dobra, go paczka. To mogę tak normalnie otworzyć, bo ona jest bez kłódki, widzicie? No jak musimy kupić łom sobie w najbliższym sklepie, żeby otwierać takie paczki z kłódką, a to mogę normalnie otworzyć. I ciekawe, robimy opening. Pyk. I pyk. Tasiemka. O, ciągnij tą tasiemkę. Okej. I mamy tekstylia. I właśnie takie rzeczy możemy sprzedawać w sklepach i zarabiać za nie. Te pieniążki też są w tej grze. Wiecie o co chodzi. Dobra, odłóż to tu, do tego auta. Ja to biorę oczywiście. Okej. Na razie jeszcze nie ma takiej sytuacji, żebyśmy mieli... O, gościu, co ty robisz? Siemano, ziomek. O kurde. To ja? Dobra, nie podchodzę, bo jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Dobra, jedziemy. Gościu, sorry, ja tutaj zbierałem paczki. Pyk, muzyczka w radiu i jedziemy. Go. Ręczny. Pyk i jedziemy. Już przestań tam trąbić. Dobra, co ja chciałem... Zraszacze chciałem znaleźć, ale chyba nie znajdę. Chyba tutaj nie ma takiej opcji. Dobra, jedziemy, normalnie. Ludzie, dojedziemy i myślę, że to będzie na tyle w tym filmie, chociaż ja nie wiem, ile nam zajmie w ogóle dojazd. I nie wiem, ile te odcinki w ogóle będą miały minut. No bo sam ten samouczek A, już dobra, chyba dojeżdżamy już. Ten samouczek nam tyle czasu zabrał. A, jest motel, dobra, i tam odpoczniemy, to tam zakończymy. Bo ten samouczek tyle czasu nam zabrał, że szkoda gadać. Masakra. No ale dobra. Jedziemy z gościem. On chyba nie będzie z nami cały czas jechał, bo ja jak oglądałem na YouTubie, to ja nie pamiętam, żeby tutaj ten typo z nami jechał. Dobra, jesteśmy w mieście. Fajnie jest, że jesteśmy w mieście. I teraz ja bym tutaj... O kurde. O matko. Teraz gdzie tu jest jakiś hotel? Gdzie ja tutaj coś mogę znaleźć? Typie, pomożesz trochę, bo ja tu wiesz, się nie znam, ty się znasz lepiej na mnie. Dobra. Tu są jakieś coś, nie wiadomo co. Jedziemy dalej. Przejedziemy, znajdziemy. Pyk. Ale co to jest za miasto, że nie ma stacji benzynowej? To jest dziwne. To w takim mieście powinna być stacja benzynowa. To jest chyba ten hotel, bo to takie duże jest. Dobra, tak, chyba to jest to, ile pamiętam. Światła normalnie, elegancko. Dobra, chyba tutaj wjadę, to chyba jest to. Tak? Co to jest? Czy to jest stacja benzynowa? To jest stacja benzynowa, okej, czyli jest tutaj stacja. Ale to nas nie interesuje stacja. A nie wiem, a tam pisało, że nie ma stacji. Ja nie wiem w ogóle, co ja rządziłem. O kurde, uff, no sorry, no wujek. Już dymi, już coś dymi, nie? Jedź, tył. Dobra, już coś dymi w tym silniku, nie? No te muzyczki są spoko w tym radiu. Dobra, dajcie mi motel, ja muszę spać. Tu jest motel, zaparkuj, okej, dzięki za podpowiedź. I właśnie, fajną rzeczą jest też, że możemy zdobywać pieniądze poprzez pukanie w drzwi komuś. To w końcu się ktoś tak zdenerwuje, że nam da... No to zaparkowałem. Problem masz? Dawaj, gasimy silnik. Pyk. Dobra, cicho. Idziemy. Wychodzimy. Ej. Halo. Gościu, co ty robisz? On mnie uwięził. Halo. Kolego. Czekaj. Ty. Wypuść mnie. Co się dzieje? Halo. Halo. Typie. Ej. Ty, bo się obawiam już trochę go. Zaczynam się go bać. Halo. Ja tak sobie nie pozwolę. Wypuść mnie z tego samochodu. Halo, kluczyki. No, są tak jakby w stacyjce. Teraz przekręcić się. Zbagowałem grę na serio. Typie, no weź no coś zrób, no. Wypuść mnie z auta po prostu. Tylko tego chcę.
Czekajcie, muszę to jakoś ogarnąć. Tutaj mi się podświetla radio. Ale ja nic nie mogę zrobić. Na serio zbagowałem grę. No nie mówcie, no. No dobrze, to by było w tym odcinku, to by było na tyle. Ja spróbuję to ogarnąć. Jeżeli chcecie więcej odcinków właśnie z tej gry, dajcie znać w komentarzu. Zobaczcie moje poprzednie filmy. No i widzimy się w następnym filmie. Na razie, cześć!